Czy prawdą jest, że dziecko rozwija się również przez bunt? Przychodzi ten okres, kiedy szkoła, ten cały, wydawałoby się, piękny ciąg naszej pracy wychowawczej nagle tracimy z oczu, bo, bo zupełnie stoi przed nami ktoś inny. Spotkałem kiedyś taki tytuł książki. Mo, moje dziecko, mój nastolatek jest kosmitą. Co się dzieje?
Rzeczywiście, znaczy te, te bunty pojawiają się cyklicznie od, od praktycznie prawie że urodzenia. Najpierw jest bunt dwulatka, czterolatka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast też bardzo ważne, żeby rodzice znowuż mieli świadomość, że nasze dziecko, żeby się odseparować, najpierw biologicznie, potem emocjonalnie od nas, intelektualnie, po prostu musi przejść przez bunt. Musi się od nas po prostu odciąć. Często zaprzeczy wartościom, które są dla nas ważne, będzie też kontestowało różne zasady. I jest to dosyć naturalny proces, należy mieć tego świadomość. Też warto wiedzieć, że mózg dziecka w ogóle w tym okresie takim nastoletnim, on przechodzi tak silną burzę, jakby tam mikser włożyć, wszystko zmieszyć, zmiksować, że czasem rodzicom wydaje się, że ich dzieci są po prostu psychicznie chore, tak? Bo myślą nielogicznie. Są zbyt takie no, wylewne, tak? Z płaczu po, jakiś, po jakąś agresję, nie potrafią nazwać swoich uczuć, zapominają o różnych rzeczach, po prostu zachowują się nielogiczne, nielogicznie. Ale również mając świadomość, że to jest naturalny proces i on i tak hormonalnie, intelektualnie musi nastąpić, to też my, rodzice, możemy się do tego y, przygotować. Nie walczyć z, dziec- z dziećmi, y, nie no, pogłębiać ich no, tego takiego bólu rozwoju, tak? Nie pogłębiać ich frustracji, ich samotności. Mądrze znowuż towarzyszyć dziecku w tym, y, w tym czasie, przyglądać się, słuchać, dać mu się wygadać, ale na pewno nie pozwolić, aby dziecko przekraczało nasze granice, nie pozwolić, aby dziecko no, łamało zasady, które są dla nas ważne, być może troszkę ograniczyć liczbę, ilość tych zasad w domu, postawić tylko na to, co jest rzeczywiście bardzo dla nas ważne i, no i też rozmawiać z dziećmi. Natomiast przyjąć, że jest to naturalny i potrzebny i wskazany moment. Gdyby tego buntu, oczywiście trzeba patrzeć na natężenie, tak? Nie było, to znaczy, że dziecko być może no, nie ma potrzeby odseparowania się od nas, być może jest uzależnione emocjonalnie od swoich rodziców.
Jest takie bezwolne, mało krytyczne w myśleniu również. Stąd też nie ma potrzeby przeciwko czemu się buntować, bo ono jest taką, no taką, takim bezwolnym człowiekiem, któremu na niczym nie zależy. Jeśli zależy, to się będzie buntował. Tak jak mówię, wziąć pod uwagę, że uderzy w nasze wartości, w nasze zasady, w, będzie sprawdzało, czy my je jeszcze kochamy, no ale przede wszystkim wiele rzeczy jest trochę niezależnych od tych naszych nastolatków.
Można jednakowoż się z nimi komunikować. Jak to robić w tym okresie?
Pozwolić im się wygadać, słuchać, pozwolić im podejmować decyzje i ponosić też konsekwencje tych decyzji. Inaczej dziecko nie nauczy się myśleć tak logicznie, przyczynowo-skutkowo. I zapewniać o swojej miłości, myślę, ale tak jak już wspomniałam, nie pozwolić też przekraczać granic, w których czy nasz szacunek jest zagrożony, czy, czy, czy być może dziecko, no nie wiem, miałoby taki bunt, którym chciałoby porozwalać meble w szkole, no, czy w domu. Też wyznaczyć granice tego buntu, że tutaj już została przekroczona pewna dobra norma, dobra zasada.
A jeśli decyzje dziecka, które chce podejmować coraz bardziej samodzielnie, naszym zdaniem jakby wyprzedzają okres, w którym ono się znajduje. Na przykład pierwsze wizyty w lokalu, na jakichś imprezach, pierwsze decyzje o późniejszym powrocie do domu. Dochodzi do spięcia. To po prostu jest taka konieczna przypadłość bytu, tak, bycia rodzicem.
Te, temat jest złożony i na pewno y, należałoby mieć też znowuż świadomość, że my nasze dziecko wychowujemy do mniej więcej świadomie dwunastego roku życia. W tym okresie też zamyka się większość okien rozwojowych, y, które również kształtują charakter dziecka. Później dziecko no, właściwie jest w takiej epoki, epoce kamienia łupanego, czyli to, czego nam się nie udało wcześniej zrobić, teraz będzie nam albo bardzo trudno w, w, czy, czy zakorzenić, czy, czy wyplenić, tak? Więc w wielu przypadkach jesteśmy troszeczkę bezradni, tak? W, w takich, takich sytuacjach. E, Więc jeśli dziecko ma taką przestrzeń do tego, żeby podejmować decyzje, było nauczone wcześniej ponoszenia konsekwencji, odpowiedzialności, brania odpowiedzialności za swoje życie, to nie powinno być za wiele takich sytuacji, w których ono będzie zachowywało się naprawdę skandalicznie, tak źle, że no my nie będziemy wiedzieli, co, co z tym zrobić. No ale oczywiście są sytuacje, w których dziecko no, przekracza wszystkie normy, no, nie respektuje naszych zasad. Umawiamy się, że wraca, że ma wrócić o dwudziestej drugiej, a ono wraca później, więc no tutaj no myślę, że trzeba byłoby każdy przede wszystkim przypadek indywidualnie potraktować, bo na pewno no nie odważyłabym się tutaj podać jednej dobrej zasady dla wszystkich.
Myślę, że dobrze być wtedy z mężem, z, z, no małżonkowie powinni być w tym wszystkim bardzo zgodni, bardzo spójni. Tak jak mówię, no tej miłości dziecku nie, za, nie zabierać, ale jednak postawić zasady komunikacji i granice wyraźne. No ale w jakimś sensie chyba no, też uwolnić, tak, to dziecko i, i pozwolić mu też popełniać błędy, ale tak jak mówię, no zbyt złożony temat, żeby powiedzieć jednoznacznie, co w danej sytuacji byśmy powinni zrobić.
Kwestionowanie autorytetu wzbudza w rodzicach często lęk. Nie tylko autorytetu rodziców, ale również szkoły, nauczycieli, autorytetów religijnych, no już o politycznych nie wspomnę. Dziecko stawia jakby swoje tezy i swoje, i swoje też oczekiwania wobec świata. Nie dys, dysku, jednak możemy dyskutować chyba, możemy przedstawiać swoje, swoje opinie Tak, jako rodzice.
Jak najbardziej. Ja w ogóle bardzo dużo z, z moimi córkami rozmawiam i z, z mężem. Dyskutujemy o różnych sytuacjach politycznych, społecznych, tego, co się dzieje, chociażby takie bieżące wydarzenia. One mają już swoją optykę na ten problem. Bardzo dużo się od nich uczę. Wsłuchuję się, jak no, myśli młody człowiek, jak ich rówieśnicy patrzą na temat. Naprawdę mnie się bardzo poszerzają tutaj też horyzonty, ale też widzę, że one słuchają tego, co my mówimy, jaki jest nasz pogląd, nasz stosunek. Natomiast pilnujemy, żeby nie mówić tego w takim tonie guru, tak? W tonie autorytetu wszechwiedzącego, nieomylnego. Przy czym no, tutaj znowu wracamy do, do korzeni. Jeśli nasze dzieci patrzą na nas i widzą, że my jesteśmy zintegrowani, spójni, tak? Że nasze decyzje, nasze wybory są w jakimś sensie dobre. Owoce naszej pracy, naszego życia, naszego małżeństwa są, są dobre, no to też one z mniejszą podejrzliwością słuchają naszych argumentów, bo za nami świadczy jakaś tam historia. I trudno byłoby, myślę, przekonać młodego człowieka, który jest totalnie nastawiony na ideały, totalnie konfrontujący fakty, nie dający się na pewno zwieść żadnym takim fałszom, ale mam na myśli, jeśli nasze słowa przeczą naszym czynom, tak? Oni po prostu od razu nas rozszyfrowują. To jeśli, jeśli widzą, że my jesteśmy prawdziwi, tak? Jeśli widzą, że, że nawet popełniając błędy, my wyciągamy z nich wnioski i, i, i idziemy dalej, to one też będą bardziej skłonne, żeby po czasie tego buntu, tego psychicznego miszmaszu w mózgu, żeby jednak wrócić do, do korzeni, wrócić do prawdy, wrócić do, no, znowuż no, do autorytetów, tak, swoich, swoich rodziców, czy, czy, czy osób, które są dla nich ważne. Więc w jakimś sensie powiedziałabym, to my zapracowujemy sobie dorośli na to, czy nasze dzieci y, gdzieś po, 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 po rozejściu się, po tej separacji, po tej y, walce o swoją autonomię, one y, wrócą do wartości, y, wyciągną dobre wnioski z, z, z wszystkich sytuacji, czy po prostu y, będą tak rozczarowane nami i światem, że zmienią w ogóle swój y, kurs.
Sytuacja z nastolatkami to sytuacja buntu, czasami twardej niejednokrotnie dyskusji, wymiany zdań, negocjacji, ale też sytuacja wrażliwości nastolatka, jego y, ucieczki przed, przed problemami, przed trudnościami życia, ucieczki w jakieś, w jakieś używki, w jakieś formy spędzania czasu, które są dla niego być może atrakcyjne, ale finalnie destruktywne. No i wreszcie, wreszcie jak depresję, czy, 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 czy odsetek niepokojący, wciąż duży odsetek samobójstw wśród właśnie młodzieży nastoletniej, a więc wrażliwość nastolatka. Jak tutaj możemy ukierunkować rodziców, żeby tą, tą wrażliwość nie, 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 nie zdusili, nie, nie pominęli, żeby ją zauważyli?
Znaczy mnie się to wszystko jakby zamyka w, ha- w haśle sens, poczucie sensu, tak? Dziecko, które e, wpada w taką pustkę, czy taki bezsens, poczucie bezsensu, to najprawdopodobniej to nie dzieje się bez przyczyny, nie dzieje się nagle z, z jakimś jednym wydarzeniem, tylko to jest ciąg zdarzeń e, wyprzedzających, poprzedzających. I na pewno ma tutaj na to wpływ ogromnie właśnie rodzina, rodzice, jak oni no, zaopiekowali się o ten emocjonalny wzrost dziecka, o jego wrażliwość, poczucie wartości, wysoką samoocenę, nadanie sensu pewnych działań, kształtowanie jego charakteru, żeby również w tym czasie nastoletnim ono mogło jakby z tego, z tych zasobów korzystać, tak? Z tych nawyków, dobrych cnót, wartości, które przyswoiło. Więc poszukiwanie sensu jest takim, myślę, kluczowym, kluczowym zadaniem, kluczowym pytaniem, które i my dorośli, i nasze dzieci sobie zadają, więc wszystkie te ucieczki w nałogi, w przygodny seks, w narkotyki, czy w, w jakieś takie no, autodestrukcyjne zachowania, to jest dla mnie zawsze krzyk o uwagę i krzyk o, o sens, tak? Tam, gdzie dziecko bardzo rozczarowało się światem, tam, gdzie ten świat go zawiódł, a świat to my, dorośli, szkoła, nauczyciele, księża, politycy, Tamto no, dziecko będzie prawdopodobnie wchodziło w poszukiwanie takiego nowego sensu, pseudosensu, jakiegoś znieczula, znieczulacza, żeby tą, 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 ten ból istnienia jakoś zagłuszyć. I to są znowuż, no, każdy przypadek to jest bardzo indywidualny. Każdy przypadek wymaga osobnego pochylenia się. Czasem jeśli te więzi między dzieckiem a rodzicem no, nie zostały gdzieś tam zawiązane w okresie wczesnego dzieciństwa, wydaje się, że w, w, w tym momencie trzeba zrobić wszystko, żeby nie stracić kontaktu z dzieckiem. Być może trzeba zaakceptować pewną sytuację, która już ma miejsce, po to, żeby chociażby mieć mimo wszystko jakąś no, szczątki, namiastkę relacji z naszym dzieckiem, po to, żeby one jednak mogło bezpiecznie do portu przybić, jeśli gdzieś za bardzo zdryfowało, gdzieś się oddaliło. No ale znowuż dlatego tak mówię o tym przedszkolu, który jest ważniejszy niż uniwersytet i o tej roli rodziców w tych pierwszych latach życia. Wtedy, kiedy umysł, serce, emocje dziecka są jeszcze bardzo plastyczne i tutaj możemy po prostu dokonać cudów, nie, nie, ale też no, mając świadomość, że przyjdzie cierpienie, ból, jakaś, jakiś, jakiś kryzys. I, i, i później patrzeć na to, że to dziecko, no, nawet jeśli odchodzi, nawet jeśli oddala się, nawet jeśli popełnia błędy, to w dużym prawdopodobieństwo ono jednak wróci, tak? Ono jednak logicznie sobie po, po, po wytłumaczy tą swoją rzeczywistość i z, z, z tej dalekiej podróży ten paszport, który otrzyma od nas, wróci na bezpieczny ląd.